Dobra, dzisiaj kilka krótkich myśli na temat bardzo znanych, lubianych i popularnych książek morpho. Mam tutaj trzy morpho i jakie są moje przemyślenia? No na pewno tak naprawdę no nie wiem, co powiedzieć naprawdę. Myślę, że cała popularność tych książek bierze się w większości z ich małego formatu. No widzimy tu, jak mała jest ta książeczka. Praktycznie mieści się w dłoni. Do porównania większe Van der Pol jest taki. Taki Bridgman. Nie są, jak dla mnie ta książka tak naprawdę, no naprawdę dobra książka to taka książka, z której czegoś naprawdę możemy się nauczyć i co zostaje nam w głowie. Niestety z tych książek morpho no w głowie nic nie zostaje. I to jest taki problem, że są to dobre książki referencyjne, gdzie możesz sobie naprawdę, jak się coś zapomni, nie wiesz jak narysować, można do niej pokrótce zobaczyć, sprawdzić, ale tak naprawdę można się nauczyć na pewno, ale każdy musi znaleźć książkę, która mu najlepiej pasuje. No, ja naprawdę z tych książek niczego się nie nauczyłem. Albo nauczyłem się dużo, tylko już nie pamiętam tego, co się nauczyłem. I to jest problem tych książek, albo mój problem. To jest chyba najbardziej znana, simplifiedforms. Nie zrozumcie mnie źle, to są naprawdę zajefajne książki i jedne z lepszych, ale no nie wiem. No.
Czy po prostu wydaje mi się, że mimo, że jest to simplifiedforms, prawda, czyli uproszczone formy, to one wcale nie są tak uproszczone. I no naprawdę, jako książka jako referencyjna, gdzie można sobie pokrótce zobaczyć, przypomnieć, aha, to jest tak, to jest tak, nie wiem, jak narysować no, do twarz. O, i już wiem, czemu mi to miga. No. Cały czas wydaje mi się, że tu jednak jest za dużo detali w tych książkach i są to dobre książki, są to miniaturowe książki, można ją ze sobą wziąć wszędzie. To jest chyba główny atut tej książki, że jest po prostu mała i nic nie waży. Można ją wsunąć do kieszeni, można ją wsunąć do plecaka, można, no, praktycznie nie zajmuje miejsca. Ale no nie. Czy te książki są lepsze na przykład od tej? Prawda? Czy Bridgman? Myślę, że zielony Bridgman jest chyba jedną z najlepszych książek, która pokazuje właśnie schematy uproszczone. A, no. Jeszcze mamy nawet światłocień. Oczywiście Bridgman jest bardzo specyficzny i nie ma co czarować rzeczywistości. O, trzy, jeszcze pokażę jedną. To też jest super książka.
Dobra, no. Mała, tania, dobra, jak wszystkie dobre książki na rynku. Czy jest coś wyjątkowego w Morpho? Nie, po prostu jest to bardzo fajna, mała książka referencyjna. Można się z tego nauczyć. Można się z tego nauczyć anatomii w formie uproszczonej. Tylko jak mówię, te książki nie przemawiają do mnie tym, że bym potrafił się z tych książek czegoś nauczyć. Po prostu nie zostaje mi to w głowie. I wydaje mi się, że są lepsze książki do nauki, ale jako książka typowo referencyjna jest to książka bardzo dobra. Tania, mała. I co? Sami zdecydujcie. Dziękuję.